Skandal we Włoszech, skandal w Serie A. Kibice Milanu wygwizdali Krzysztofa Piątka, jak ten schodził z boiska podczas meczu Milan kontra Napoli. Od miłości do nienawiści praktycznie Krzysztof Piątek e, no, rozwścieczył kibiców w Milanie. Kibice są wściekli, że po kolejny praktycznie mecz nie zdobywa gola, nie zdobywa bramki. Co się dzieje z Piątkiem, co dalej właśnie z Piątkiem, czy zostanie sprzedany, czy pójdzie na wypożyczenie? No i czy odbuduje zaufanie tutaj kibiców Milanu? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, skandal we Włoszech, skandal w Serie A. Krzysztof Piątek został wygwizdany podczas meczu Milan kontra Napoli. Krzysztof Piątek zszedł z boiska, został zmieniony przez innego piłkarza i w momencie, kiedy schodził z boiska, kibice Milanu wszyscy praktycznie gwizdali na Krzysztofa Piątka za jego brak dyspozycji, tak? Kolejny mecz, w którym Piątek praktycznie nie zdobył gola. No i kibice są wściekli, tak? Kibice się pytają, to po co praktycznie Milan tyle pieniędzy zapłacił, ponad trzydzieści milionów, trzydzieści dwa chyba miliony euro za tutaj Piątka, że strzela bramki w reprezentacji, przecież mecz z Izraelem, a nie potrafi tutaj zdobyć gola, że to jest praktycznie kolejny mecz, w którym Piątek nie zdobywa gola. Mało tego, przecież teraz ostatnio pojawiły się informacje, że do Milanu ma przyjść tutaj Zlatan Ibrahimowicz, który ma negocjować kontrakt na pół roku. To też dosyć ciekawa sytuacja, że z M L S-ów praktycznie wróci, nic nie będzie kosztował i też ma zarabiać kosmiczne pieniądze, tam chyba sześć milionów euro za te pół roku. Natomiast właśnie kibice są wściekli praktycznie na Piątka. Można powiedzieć, że od miłości, od stanów euforii do nienawiści, tak, wrogości, praktycznie kibice nie wybaczają, tak. Oczywiście kibice dawali Milanu tutaj jakiś margines, tak, kilka meczów i tak dalej. Można powiedzieć, że to kwestia była trenera, ale to już praktycznie już trzeci trener w Milanie, a Krzysztof Piątek dalej nie zdobywa bramki. No i teraz pytanie jest takie, czy rzeczywiście Krzysztof Piątek odbuduje swoją formę, zacznie zdobywać bramki, czy zostanie sprzedany z Milanu, czy pójdzie na wypożyczenie. Pojawiły się takie informacje, że miałby pójść do Evertonu, tu tak, klubu z Anglii na wypożyczenie. Natomiast jeśli chodzi o Piątka, no musi mieć praktycznie gole na swoim koncie, no z tego jest rozliczany napastnik, no ciężko mieć tutaj pretensje do kibiców, którzy oczekują goli, no po to jest napastnik, żeby zdobywał gole, tak, no ja też mogę być napastnikiem, występować w każdym meczu, jak nie będę zdobywał goli, no to co to za napastnik tak naprawdę. Oczywiście Piątek może mieć lepszy lub, lub gorszy czas, natomiast no jak na razie nie spłacił się, nie pokazał tej, się z tej dobrej strony, przynajmniej gdyby zdobył bramkę raz na trzy mecze, tak? Natomiast on ostatnio praktycznie tutaj nie zdobywa tych goli w Milanie, a kibice wciąż czekają, tak? Wciąż czekają.
No powiem tak, jeszcze do niedawna myślałem, że to nie jest tak naprawdę kwestia Piątka, że to jest kwestia drużyny. Poniekąd jest to może związane właśnie z drużyną, z Milanem, bo Milan nie jest jakiś przebojowy, też ma perturbacje, co chwilę dochodzi do zmiany trenerów. Ja mówiłem to w jednym z filmików, że jakby Milan to jest zespół e, zawodników, ale to nie jest jakby drużyna, tak? Nie twoi, nie tworzy całości razem. Natomiast powiem w ten sposób, że zupełnie się też moje inne spojrzenie zmieniło po tym, jak Piątek przyjechał na kadrę, jego zachowanie, udzielane przez niego wywiady, tak na przykład tutaj oko w oko dla Jacka Kurowskiego, wywiad, który był szeroko e, tak naprawdę komentowany w Polsce i także za granicą we Włoszech, gdzie Piątek mówi tak, że cały czas chce iść do przodu, że teraz kosztował trzydzieści milionów euro, a chce w przyszłości kosztować sześćdziesiąt siedemdziesiąt milionów euro. Wywiad, który kompletnie rozwścieczył praktycznie kibiców Milanu, no bo nie zdobywa goli, a już chce być warty sześćdziesiąt siedemdziesiąt milionów euro. Najpierw udowodni swoją wartość na boisku, a później tak, oczywiście ceń się, że chcesz być drożej sprzedany do następnego klubu. Czy Robert Lewandowski kiedykolwiek tak, tak, takie coś powiedział? Robert Lewandowski nigdy takie czegoś nie powiedział, starał się być jak najlepszym, tak, zdobywać gole w następnych meczach, natomiast nigdy nie mówił tak, że o, za dwa trzy lata to będę warty sześćdziesiąt, siedemdziesiąt albo sto milionów euro. No to jest ciężkie, piłka nożna jest przewrotna, dzisiaj możesz być Bogiem, a jutro możesz być znienawidzony, tak? Mogą kibice zrywać praktycznie twoje plakaty ze ściany w pokojach, czy w domach, czy w mieszkaniach. Także Krzysztof Piątek absolutnie jest w dołku i muszę powiedzieć, że no tak wcześniej twierdziłem, że to kwestia Milanu, to może być po części tak naprawdę kwestia Krzysztofa Piątka. On ma podejście takie, że tak naprawdę ciężko pracuje, zdaje sobie sprawę, że na nim psy wieszają, no ale on nie jest wszystkiemu winny. No tak, ale nie, nie do końca. Musi też popatrzeć na swoje tak naprawdę tutaj statystyki. Jeżeli nie ma tych goli w Milanie, to musi iść na wypożyczenie albo musi zostać sprzedany, tak? No bo on nie dość, że straci na wartości, to może jeszcze okazać się, że wróci do ekstraklasy, że to będzie tylko chwilowa przygoda. Poza tym, patrząc tak naprawdę na wywiady z Krzysztofem Piątkiem, zauważyłem, że może nie sodówka mu uderzyła do głowy, ale bardzo pewnie się poczuł, tak? Może nie, nie, to nie jest kwestia tego, że sodówka mu uderzyła do głowy, ale bardzo pewnie się poczuł. Natomiast napastnik nigdy nie może się poczuć pewny. Po pierwsze tak, ze względu na to, że musi być ca- zawsze coraz lepszy. Napastnik ma więcej pracy niż inny zawodnik z boiska, tak? Bo na niego się praktycznie wszyscy czają, obrońcy, bramkarz, więc za każdym razem musi się uczyć, musi być coraz lepszy. Ostatnio przedstawiałem historię, że Robert Lewandowski tutaj miałby korzystać z trenera snu, tak? Niektórzy to, no, śmiech, beka, nie, tak? Po co trener snu, że ma wyłączać telefon komórkowy jak śpi, że odpowiednie oświetlenie, tak? Czy lampa włączona o odpowiedniej porze. No tak, ale to wszystko to są takie detale, to są punkty procentowe, które później dają mu przewagę na boisku, jest wyspany, lepiej zregenerowany, ma szybsze myślenie, szybsza uwaga i przez to może potem zdobyć gola, tak?
Także Krzysztof Piątek według mnie poczuł się zbyt pewnie, a cały czas powinien szukać tej bramki, zdobywać te bramki. Dobrze, że nie bierze tego do siebie także w całej tej krytyki, ale naprawdę no, musi się zastanowić, bo jego sytuacja jest patowa. Okej, pieniądze wpływają na jego konto, bardzo sowita pensja, natomiast piłkarsko tak naprawdę cofa się tak w rozwoju. E, także piłkarsko się cofa praktycznie, e, także musi poszukać tutaj nowego rozwiązania. Troszeczkę ja mówiłem, to jest kazus Arka Milika, który świetnie zaprezentował się w Górniku Zabrzu, potem poszedł do Bundesligi Bayeru Leverkusen i tam kompletny rok przestoju. Zarabiał kosmiczne pieniądze, bo chyba w wieku dziewiętnastu lat zarabiał milion dolarów w przeciągu roku za to, że grzał ławkę. Jeszcze pamiętam takie komentarze Mateusza Borka, Romana Kotonia, chyba to sprzed tam paru lat, tak, którzy byli zszokowani, że taki młody zawodnik dziewiętnastoletni zarabia milion dolarów, grzejąc praktycznie ławkę, ale później Milik, Milik poszedł do Ajaxu Amsterdam i się odbudował, tak? Więc tutaj rzeczywiście Piątek musi jak najszybciej szukać rozwiązania. Jeżeli nie, to pójść do władz klubu i poprosić o, o to, żeby poszedł na wypożyczenie, bo na pewno dalej potrafi zdobywać gole, a poza tym powinien pomyśleć nad tym, co może jeszcze do, udoskonalić, co może y, jeszcze lepiej zrobić, tak? E, no bo samo ćwiczenie na siłowni, czy sama tutaj podejście do treningów to nie zmieni. Trzeba dzisiaj szukać nowych tak naprawdę alternatyw. Być może potrzebne byłyby mu analizy meczów przeciwników, tak, żeby mógł rzeczywiście przechytrzyć. No bo musi zdobywać te gole. No to nie jest też tak, jak jeśli chodzi o, Krzysztof, o Roberta Lewandowskiego na przykład. Robert Lewandowski miał różnych trenerów w Bayernie Monachium. To nie było tak, że za każdym razem trener powiedział mu, gdzie ma się ustawić, jak ma grać, tak? To też jest duża inteligencja zawodnika, inteligencja boiskowa, że musi odpowiednio się dostosować. Zresztą Pep Guardiola kiedyś powiedział takie słowa, tak, że on, on nie nauczy zawodnika grać piłkę. Nawet jak zakłada pewną taktykę, to ona musi zupełnie inaczej wyglądać w praktyce, tak? Jeżeli tego wymagają warunki. Natomiast Piątek nie ma tych goli, to jest absolutnie powód do tego, że powinien włosy rwać z głowy, no bo w przypadku napastnika to jest tragedia, tragedia, jego wartość drastycznie spadnie, może pójść do gorszego klubu, e, tak, e, i naprawdę będzie miał potężne problemy. Ja uważam, że pójście do Evertonu to do, był kolejny praktycznie strzał w kolano, absolutnie nie może iść do Evertonu, bo tam się nie odbuduje, tak? Jedyne miejsce, gdzie może po prostu pójść Piątek, to e, nie wiem, czy Bundesliga, e, tak, e, według mnie Bundesliga najlepiej by się odnalazł Krzysztof Piątek, natomiast nie do Ligi Angielskiej, bo to był troszeczkę będzie kazus właśnie Krychowiaka, który poszedł też do Ligi Angielskiej i tam się kompletnie nie odnalazł. Także no, Piątek powinien mieć powody do zastanowienia się, bo kibice już gwizdali. Pamiętam tą euforię, jak Piątek zaczął strzelać gole, tak? Wszyscy kibice wykonywali tą cieszynkę, pom, pom, pom. E, tutaj ten dziennikarz włoski, który krzyczał, tak?
Pio, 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 Piątek. Natomiast no, dzisiaj praktycznie Piątek musi mieć statystyki, musi mieć na swoim koncie gole, musi mieć asysty, z tego jest rozliczany i to jest najważniejsze, tak? No tego się nie zmieni, a jeżeli nie ma praktycznie w tym Milanie, to absolutnie po tym sezonie, bo jeszcze na początku można było dawać mu szansę i też kibice dawali taką szansę, natomiast teraz skończył się praktycznie ten limit cierpliwości. Musi też Krzysztof pamięta-, Piątek pamiętać, że kibice we Włoszech są fanatyczni, tak? Że oni może mieć teraz nieprzyjemności ze strony kibiców, którzy no nie będą go tak ochoczo widać, witać na ulicach, tak jak było to na początku. Na początku był traktowany jak Bóg, tak? Wszędzie skandowano, proszono autografy. Teraz może być znienawidzony, tak? Bo we Włoszech piłka nożna to jest praktycznie traktowana jak religia. No i teraz ktoś, kto przyszedł do tego klubu za takie pieniądze, gra na boisku, nie zdobywa goli, może zostać znienawidzony, tak? Może zostać znienawidzony, także no, sytuacja Piątka na pewno nie jest na- najlepsza. Zresztą jest ona kuriozalna w kontekście Zlatana Ibrahimowicza, chociaż ja uważam, że gdyby przyszedł Zlatan, on by dużo pomógł Piątkowi, taka pewność siebie, troszeczkę by ten Zlatan przestraszył tych właśnie obrońców w Serie A. Rzeczywiście Piątek miałby szansę, tą lukę na zdobycie gola, bo wszyscy kryliby tutaj tego Zlatana, on otwierałby szansę na zdobycie gola dla Piątka, ściągałby uwagę, a z kolei Zlatan nie byłby aż tak pazerny, bo już praktycznie jest nasycony, tak? Na dobrą sprawę to chciał już zakończyć karierę. Według mnie on przejdzie do Milanu, tak mi się wydaje, że on przejdzie, chyba że mia-, będzie miał inne plany, tak? Ale wydaje mi się, że przejdzie, bo on dobrze wspomina, on występował od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dwunastego roku w Milanie, rozegrał ponad pięćdziesiąt meczów w Milanie i to też taki czas był, kiedy Milan zdobywał sukcesy. Pozdrawiam, trzymajcie się, zostawcie w komentarze, napiszcie, co na ten temat myślicie. Cześć.